Siema! Dziś chciałbym pokazać, jak zrobić przepyszny sos czosnkowy. Także zapraszam na film. Będziemy potrzebować majonez, jogurt naturalny, sól, pieprz, trzy ząbki czosnku, szczypiorek, koperek i jedziemy. Będzie sos na grilla dla gości, także robię dużo. osiem łyżek majonezu, osiem łyżek jogurtu, trzy ząbki czosnku, przeciskam przez praskę, sól według uznania, pieprz również według uznania. Ja zawsze daję dużo, bo lubię. Szczypiorek siekamy na drobno, koperek również na drobno, też według uznania, ilość nie za dużo. I wszystko razem mieszamy na jednolitą masę. Tak mniej więcej powinno wyglądać. Przykrywamy i pod przykryciem odstawiamy na trzydzieści minut do lodówki, żeby się przeżarło. Po trzydziestu minutach sos jest gotowy. Sos jest przepyszny. Jeśli się podobało, daj lajka, subskrybuj. Cały przepis w opisie. Pozdrawiam, cześć!